Polonia Marklowice obchodzi stulecie klubu. Kolejnym akcentem naszego świętowania była akcja Lato, zorganizowana przez Śląski Związek Piłki Nożnej. Dzieci mogły sprawdzić się w konkurencjach sportowych, sprawnościowych, no i oczywiście zagrać turniej piłki, piłki nożnej. To jest najważniejsze, że dzieci się dobrze bawiły.
W turnieju brały udział dzieci z roczników dwa tysiące dziewięć i młodsi oraz dwa tysiące dwanaście i młodsi. W sumie z czterech klubów zgłoszonych zostało osiem drużyn. Turniej odbywa się na zasadach Funinho. Wszystkie drużyny zwyciężyły. Graliśmy bez klasyfikacji, więc myślę, myślę, że wszystkim się tutaj mogło podobać.
Na obchodach stulecia Polonii Marklowice y, odbyła się talentiada, w której udział wzięły dzieci, a także odbyła się konkurencja dla tatusiów. Y, dzieci miały takie konkurencje jak prowadzenie piłki, zwroty piłką, żonglerka, celność. Bardzo dobrze sobie poradziły. Y, wyróżniliśmy dziesięcioro dzieci.
Mieliśmy zaszczyt gościć wiceprezesa P Z P N Henryka Kulę, który zaszczyci nas chyba też obecnością na naszej wieńczącej cały rok Akademii w listopadzie. Były także inne atrakcje, jak animacje. Myślę, że wszystko zagrało.
W strefie animacji dzisiaj były malowanki e, pisakami, kredkami i farbkami. Były tatuaże wodne, zmywalne dla dzieci. E, Były gniotki, e, było bardzo dużo dzieci. E, Były klocki duże, piłkarzyki na sprężynkach.
Kolejnym fajnym akcentem był mecz oldboi, w którym wystąpiły gwiazdy, można powiedzieć, ekstraklasy naszego tutaj regionu, które, które robiły awans do ekstraklasy Odry Wodzisław. Takie nazwiska jak Ryszard Wieczorek, Sowisz i inne, bo wszystkich nie, nie jestem w stanie wymienić, no można, można powiedzieć same, same tuzy naszej piłki. Przeciwko nim wystąpiły nasze gwiazdy, grające w czwartej lidze i, i, i w okręgówce nasi oldboje, w składzie których też można szukać fajnych nazwisk.